Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Marta, a w dzisiejszym odcinku poodpowiadamy sobie na kilka pytanek, które zadaliście mi na moim Instagramie, który gdzieś tutaj się Wam pojawił w tym momencie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, gdzie odpowiadam na jakieś pytania, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale. To na pewno będzie pojawiać się ich więcej. Dobra, no więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odpowiedzi. Mam tu poskrinowane kilka pytanek. Pierwsze. Jak długo planowałaś swój kanał? No więc, tak naprawdę odkąd przeprowadziliśmy się do Krakowa, to gdzieś tam z tyłu głowy było takie, że chciałabym założyć ten kanał. W sumie nawet jeszcze zanim zaczęłam być z Mikołajem, to tak sobie mówiłam, że ale by było fajnie być youtuberką. Oglądałam tam jakieś youtuberki, co tam nagrywały jakieś gierki czy coś i sobie zawsze mówiłam, że to by było fajne, ale jakoś tak nie mogłam się zebrać w sobie, nie mogłam zebrać takiej odwagi. Zresztą widzieliście na samym początku, jak przeprowadziliśmy się tutaj, że byłam taka nieśmiała, nie wiedziałam, co mówić do kamery. Nadal zresztą tak jest, że nie do końca jestem otwarta, ale no, od połowy września stwierdziłam, że kurde, to jest ten czas. Jeśli nie teraz, to nigdy tego nie zrobię, a jednak to by było takie małe spełnienie marzeń, nagrywać dla Was filmiki. No i w sumie to od połowy września tak zaczęłam się brać za to na poważnie, zaczęłam sobie planować, rozpisywać jakieś pomysły. No i no, moja odpowiedź to od połowy września w sumie. Kolejne. Co tam u Martusi? Właśnie. Martusia może niedługo będzie miała towarzyszkę, towarzysza, towarzyszkę, raczej towarzyszkę, bo nie chcę ich tam rozmnażać, ale u Martusi wszystko bardzo dobrze. Było też pytanie, kiedy jakiś post u niej na Instagramie, ja w ogóle <laughs> zapomniałam o tym szczerze, że ona ma Instagrama, założyłam go tak szybko, bo ktoś mi w ogóle zajął nazwę Świnka Martusia i musiałam dać inną, więc założyłam na szybko, ale zdjęcia się jakieś pojawią, może nawet za niedługo, tak, myślę, że może <laughs> nawet za niedługo wezmę ją na jakieś, wiecie, na jakąś sesję. No i u Martusi wszystko w porządku. Jaki content będziesz prowadziła na swoim kanale? Jak w sumie mogliście zauważyć, filmy na moim kanale będą takie połączeniem takiego lifestyle'u, trochę z gamingiem. Dużo będzie się pojawiać tam Simsów, może też w przyszłości jakichś innych gierek. Chciałabym też zacząć robić live'y Simsów, czy tam, nie wiem, może z Lola, może z CS-a, nie wiem, co tam będziecie chcieli. No ja jestem na pewno bardzo chętna na to, żeby jakieś live'iki porobić, ale takie lifestyle'owe, jakieś challenge'owe filmiki czy coś też się będą pojawiać. Dobra, kolejne pytanko. Czy twoja rodzina już wie, że masz kanał? Tak, moja rodzina wie, że mam kanał, wie, co tutaj robimy, że nagrywa, że się pojawiał u Karola, u Tromby, u wszystkich, u Mikołaja. Mama mnie bardzo wspiera, ogląda każdy odcinek naprawdę u wszystkich <laughs> domowników i no bardzo mi kibicują. Moja mama nawet była pierwszym moim subskrybentem, <laughs> więc no, pozdrawiam bardzo serdecznie. Moja siostra też zawsze się pyta, co tam, co będziemy nagrywać i w ogóle też ogląda wszystkie filmiki, więc tak, moja rodzina wie, że mam kanał, wie, że nagrywam na YouTubie i bardzo się z tego cieszy, mam nadzieję. <laughs> Kolejne pytanko. Czy będziesz nagrywać vlogmasy? Vlogmasów nie będę nagrywać, bo kurde, na razie ciężko mi jest pogodzić nagrywanie z pracą. Staram się to robić no tak, żeby po prostu wszystko ogarnąć. Jeszcze mam do tego szkołę i nie ukrywam, trochę jest ciężko i vlogmasów na pewno nie dałabym rady nagrywać. Nie dałabym rady po prostu robić daily. A poza tym Weronika nagrywa vlogmasy, zaczęła właśnie dzisiaj, w sensie dzisiaj jak to nagrywam, a nie jak to oglądacie. <laughs> No więc możecie sobie oglądać vlogmasy u niej, na pewno tam robi wiele ciekawych rzeczy. Masz pomysł na nazwę grupy osób, które Cię obserwują? Nie mam takiego pomysłu, ale wcześniej ktoś zadał mi pytanie, co sądzę o, żeby zrobić taki team Błoszki. Nie wiem, bardzo rozbawiła mnie ta nazwa. Tromba cały czas na mnie mówi Marta Błoszek i to jest dosyć zabawne, więc nie wiem jak się chcecie nazwać, nie wiem jak mogę was nazwać. Jak chcecie być Team Błoszki, to możemy być Team Błoszki. Naprawdę dla mnie będzie okej. Kolejne pytanko, czy stresujesz się, jak jakaś obca osoba prosi o zdjęcie? Nie, nie stresuje mnie to, w sensie bardziej się chyba, mam wrażenie, że bardziej stresują się osoby, które podchodzą po zdjęcie do mnie, a nie ma w ogóle czemu, nie ma takiego powodu, bo ja sobie bardzo lubię robić z wami zdjęcia, czy tam pogadać. Trochę czuję się niekomfortowo w momencie, kiedy na przykład jestem gdzieś i ja widzę, że się patrzycie na mnie i nie wiecie, czy podejść, bo to widać, to zawsze widać, jak się patrzycie, to wtedy to jest jedynie dla mnie takie trochę niekomfortowe, bo ja nie wiem, jak mam się zachować i nie wiem, czy mam patrzeć w telefon, czy mam się na was popatrzeć, czy wam pomachać, czy się schować. No bardziej wolałabym, żebyście po prostu otwarcie przychodzili do mnie i zagadali, ale tak ogólnie to nie stresuje mnie to i lubię sobie robić z wami zdjątka. Dobra, tu mam zeskrinowane dwa pytanka. Mam, czy kiedykolwiek myślałaś o tym, że założysz kanał na YouTubie i czy wiążesz przyszłość z YouTubem, czy mam jakiś plan B? W sumie no to pierwsze pytanie już odpowiedziałam wcześniej, że myślałam wcześniej o tym, żeby założyć kanał i to było takie moje jakby małe marzenie tam kiedyś. I czy wiążę przyszłość z YouTubem? No mam nadzieję, że tak, że to rozwinie się do takiego stopnia, że będę mogła z tego, wiadomo, się utrzymać i w ogóle. Jeśli chodzi o jakiś plan B, to jestem na pierwszym roku psychologii i no mam nadzieję, że uda mi się <laughs> kończyć te studia. Czy żałujesz czasami, że wprowadziłaś się do domu ekipy? Chyba nigdy nie było takiego momentu, że żałowałam tego, że się wprowadziłam. W sumie Nie było takiego momentu. Ja się bardzo cieszę, że tutaj mieszkam, że mieszkamy w tyle osób, bo wcześniej mieszkaliśmy sami z Mikołajem i z Alwinem i nie było co robić tak za bardzo w tym małym mieszkanku, a tutaj ciągle coś się dzieje, wychodzisz z pokoju, to ktoś przychodzi, ciągle jacyś nowi ludzie i no nie wiem, no ja bardzo lubię kontakt z ludźmi, ogólnie jakieś tam spotkania towarzyskie, jakieś coś tam. <laughs> No więc mi to jak najbardziej odpowiada i nie, nigdy nie żałowałam tego, że się tu wprowadziłam, mimo tego, że wiem, że na przykład niektórzy jak słyszą o tym, że mieszkamy w 8 osób, to spotykam się z takim zdziwieniem, że co, że przecież zero prywatności w ogóle. Wcale tak nie jest. Jedyne w sumie Co jakby może mnie denerwować czy coś, chociaż też bym tego tak nie nazwała, to to, że zawsze jak na przykład szykujemy się na jakieś wyjście, tak że wychodzimy wszyscy, to nasza łazienka jest zajęta i nie idzie się do niej dopchać, więc to jest jedyny taki minus tego. Tak to serio, no nie widzę tu innych wad, tak jeśli mam być szczera. Kto najbardziej w domu ekipy wspierał Cię i dodawał otuchy, abyś się tak nie stresowała? Tak naprawdę to wszyscy dodawali mi otuchy, jakoś mnie wspierali. No oczywiście Mikołaj był ze mną cały czas. Cały czas mi mówił, że będzie super Marta i w ogóle się nie przejmuj. A tak to wszyscy mi pomagali, zresztą też widać na pierwszym odcinku, że wszyscy się zaangażowali. Ci, co mieli stać ze mną te 2,5 godziny, Michael, Vera, naprawdę stali, pomagali mi. Karol też mnie tam przez pierwszą połowę filmu nagrywał i mówił mi, zza kamery mówił mi, co mogę teraz, wiecie, powiedzieć, żeby wyszło dobrze, więc no wszyscy byli zaangażowani i wszyscy mnie wspierali. W sumie <laughs> Patecki jeszcze był taką osobą, która dzień przed tym, jak wrzuciłam pierwszy film i też ten film cały czas przychodził do mnie i mówił: będzie dobrze Marta, nie przejmuj się, będzie super, będzie zarąbiście, ten film jest super, na pewno wyszedł kozacko i cały czas mi tak gadał. O, to pytanie pojawia się po prostu zawsze, zawsze, wszędzie, jak tylko dodam, żeby, nie wiem, żebyście się pytali coś czy robię Q&A na Instagramie, czy cokolwiek. I w sumie nigdy nie odpowiedziałam na to pytanie, bo odpowiedź wydaje mi się po prostu zbyt oczywista, ale skoro pojawia się cały czas, to już na nie odpowiem. Czy przeszkadza Ci różnica wieku między Tobą a Mikołajem? Nie, <laughs> nie przeszkadza mi różnica wieku, bo gdyby mi przeszkadzała, to chyba raczej dla mnie to jest logiczne, żebyśmy ze sobą nie byli. Poza tym może wcześniej mogło wyglądać z boku trochę dziwnie, jak na przykład jak zaczynaliśmy być razem i ja kończyłam 18 lat, a Mikołaj nadal miał tam 16, to faktycznie wtedy mogło wyglądać trochę dziwnie. Ale teraz jak ja już mam 21, Mikołaj ma 19, zaraz w sumie w marcu będzie kończył 20, to już wcale mi się wydaje, że nie wygląda dziwnie i ja nawet tak nie zwracam uwagi na to. I myślę, że inni też nie zwracają na to uwagi. Nawet często w sumie zapominam o tym, że ja mam 21 lat, bo ja się czuję, jakbym miała 16 lat i no tak to po prostu jest, więc nie przeszkadza mi to i nie wiem, dlaczego wszyscy tak wnioskują, że mi to może przeszkadzać i dlaczego wszyscy o to pytacie. No to jest normalne dla mnie raczej, więc no mam nadzieję, że rozwiałam wasze wątpliwości i już nie będę o to pytać tyle razy. <laughs> Kim chciałaś zostać, jak jeszcze byłaś dzieckiem? Ja od zawsze chciałam zostać weterynarzem. Odkąd chodziłam do przedszkola, to zawsze mówiłam, że zostanę weterynarzem. Potem oczywiście zmieniało się to, że chciałam zostać piosenkarką, chciałam zostać aktorką, ale zawsze gdzieś tam z tyłu głowy miałam tego weterynarza. Nawet bardzo chciałam iść na studia weterynaryjne, ale niestety chemia nie jest moją mocną stroną. Matura z chemii mnie trochę załamała. <laughs> No i się nie udało. Ja mam wrażenie, że to będzie takie moje niespełnione marzenie. Mam nadzieję, że kiedyś będę w stanie robić coś takiego, wiecie, może, nie wiem, wspomagać jakieś takie schroniska, może sama bym otworzyła jakiś taki, nie wiem, przytułek dla zwierząt, nie wiem, no bardzo bym chciała coś zrobić w tym kierunku, żeby pomóc tym zwierzakom, bo ja się zawsze bardzo interesowałam zwierzętami, zawsze oglądałam te wszystkie programy i naprawdę ciekawi mnie ten świat, świat zwierząt, ich zachowania. Chciałam zostać weterynarzem. <laughs> Czy będzie więcej filmów tygodniowo? Na razie nie, na razie Filmy będą pojawiać się 2 razy w tygodniu, w środę i w niedzielę. Na początku, jak planowałam w ogóle założenie kanału, to rozpisywałam sobie taki plan na cały miesiąc. No, chciałam stawiać 3 filmy tygodniowo, ale w sumie moja mama tak mnie trochę sprowadziła jakby do parteru, <laughs> że tak powiem, i powiedziała, że przecież kurde, mam tyle zajęć, tutaj teraz szkoła, praca, jeszcze mam nagrywać filmy, że mogę czasem nie ogarnąć i stwierdziłam, że zredukuję tą liczbę do 2 filmów w tygodniu, bo wiecie, zawsze można jeden film dołożyć i później nagrywać 3 filmy tygodniowo, niż żebym zaczęła od 3 filmów tygodniowo i miałabym to nagle zmienić na 2 filmy tygodniowo. No to to by było takie trochę już słabsze. Czy twój kontakt z Weroniką jest gorszy przez to, że Kasia jest w ekipie? Nie uważam, że jest gorszy, w sensie spędzamy na pewno mniej czasu razem, ale to nie dlatego, że Kasia jest w ekipie, tylko po prostu dlatego, że Wera zajmuje się ma multum jakichś różnych swoich rzeczy i ja naprawdę jestem w szoku, że ona wszystko to ogarnia, bo ona ogarnia swoje filmy, ogarnia, żeby stworzyć teraz swoją markę i w ogóle ja naprawdę łeb mi po prostu pęka, jak ja sobie pomyślę o tym. I nie pogorszył nam się kontakt, nadal się bardzo lubimy, tylko po prostu nie mamy już tyle czasu, żeby tam, wiecie, jeździć co chwilę ze sobą na zakupy, do jakiegoś kina czy coś. Jakiś czas temu było coś takiego, że chłopacy wyjechali i wtedy siadłyśmy sobie w salonie, oglądałyśmy filmy i było super, więc nie pogorszył mi się kontakt. Z Kasią wiadomo, spędzam więcej czasu, bo pracujemy razem, mamy też podobne charaktery, więc się dogadujemy, ale nie pogorszył mi się przez to kontakt z Weroniką w żadnym wypadku. Czy będziesz robiła pranki na ekipie? Please, bo wszyscy ciebie prankują, a ty nikogo nie. No nie wiem, czy mnie wszyscy prankują. W sumie jeśli chodzi o to straszenie, to może trochę, ale to dlatego, że ja po prostu, ja się zawsze wszystkiego boję i <laughs> nie wiem, jakoś jestem taka płochliwa i serio czasem zdarzy się tak, że ja wychodzę z pokoju i Łukasz w tym samym momencie wychodzi z pokoju i ja się wystraszę. A jeśli chodzi o jakieś pranki, to mam pomysł na jednego pranka i może uda mi się go nagrać, ale jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy będzie ich dużo, raczej nie. Raczej nie jestem osobą, która prankuje, ale mam jeden pomysł i może uda się go zrealizować. Czy planujesz się kiedyś wyprowadzić z Krakowa? Jakie miasto by to było? Na razie nie planuję wyprowadzki z Krakowa. W sensie, no nie wiadomo, jak się życie potoczy. Jeżeli chodzi o miasta w Polsce, to ja jestem zakochana we Wrocławiu. Pamiętam, że jak pojechaliśmy z Mikołajem pierwszy raz gdzieś poza Czarnków, to właśnie pojechaliśmy do Wrocławia i byliśmy tam też naszą rocznicę i bardzo mi się podoba to miasto, więc jeżeli miałabym mieszkać w jakimś mieście w Polsce, to na pewno byłby to Wrocław. A jeżeli chodzi o jakieś tam miejsce na świecie, to no ja marzę o tym, żeby pojechać do Stanów, <clears throat> więc może tam, ale nie wiem, czy wiecie, czy życie na to pozwoli. W każdym razie, jeśli chodzi o jakieś takie bardziej przyziemne, jak to się mówi, bardziej taką przyziemną opcję, to bardzo bym chciała mieszkać we Wrocławiu. Dobra, to może na koniec wylosujmy jakieś pytanka z Instagrama. Losujemy dalej, bo to już było. Dobra, losujemy, losujemy. Noż jasny gwint. Stop. Jak masz na trzecie imię? Skąd wiecie, że mam trzecie imię? Nie no, na trzecie imię mam Marcelina. Drugiego imienia nie mam. Na trzecie imię, te, które wziąłam sobie do bierzmowania, to Marcelina. Bardzo mi się podoba to imię, więc pozdrawiam wszystkie Marceliny. Moja córka na pewno kiedyś będzie miała tak na imię. Ile jesteś z mikserem? Pozdro. Pozdro. <laughs> Z Mikołajem jestem 3 lata. <laughs> Jesteśmy razem 3 lata. Nie no, żartuję. Jesteśmy razem 3 lata. Dokładnie od 4 Czerwca 2016 roku. Dobra, słuchajcie, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że rozwiałam wasze jakieś tam wątpliwości, trochę mnie poznaliście. No i co? Jeśli chcecie więcej odcinków, gdzie odpowiadam na jakieś pytania, które mi zadajecie, coś takiego, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji na moim kanale. Dobra, no to do następnego odcinka. Pa!